Jakie to uczucie trafić rzut na zwycięstwo?
A, no super, dać radość nie tylko swojej drużynie, ale i kibicom. Widać było tą radość, tą euforię po zakończeniu spotkania, dlatego bardzo się cieszymy. Do mnie myślę, że to dojdzie dopiero jak dojadę do domu, gdzieś tam po, po godzince, dwóch. Jak sobie przeanalizuję ten mecz tak na spokojnie, na chłodnej głowie, to będę na pewno szczęśliwy.
W połowie czwartej kwarty prowadziliście już dużą różnicą punktów, ale mecz skończył się tylko dwupunktowym zwycięstwem. Czy już myśleliście, że jest skończone to spotkanie?
No, ta nerwówka była na... głównie dzięki nam tak naprawdę, bo zamiast grać swoją koszykówkę mądrą, ustawianą, dzielić się piłką, to chcieliśmy, żeby ten mecz e, dobiegł sam do końca, a tak się nie da grać. Drużyna Legii to wykorzystała, przechwyciła parę piłek, e, zagrała z kontry, trafili trochę rzutów i zrobiło się bardzo nerwowo. E, dlatego mamy nauczkę na przyszłość, e, musimy wyciągnąć wnioski na poniedziałkowym wideo. E, myślę, że trener powie, co źle tam wykonaliśmy i będziemy mądrzejsi na przyszłość.
Gra odkąd trenerem jest trener Winnicki wygląda zdecydowanie lepiej. Czy sami po sobie czujecie, że gracie lepiej?
No, świadczą o tym wyniki. Mamy w trzech spotkaniach bilans dwa jeden. Powalczyliśmy z wicemistrzem Polski, z Polskim Cukrem Toruń. Postraszyliśmy ich tutaj na parkiecie. Wygraliśmy z Ostrowem, wygraliśmy dzisiaj z Legią. Dwa bardzo ważne mecze w przekroju całego sezonu, jeżeli chodzi o walkę o play-off. Także to chyba widać, ale a z każdym treningiem, z każdym tygodniem e, będziemy lepiej wykonywać te założenia, tą taktykę trenera i będziemy jeszcze mocniejsi.
Okej, dziękuję. Momentami wyglądaliście, jakby brakowało wam koncentracji, dużo niewymuszonych błędów.
No, na pewno gdzieś tam na odprawie pomeczowej już trener nam po, powiedział, że znowu mieliśmy dużo strat i myślę, że one gdzieś tam wynikają e, z złych decyzji, z złego, no może też gdzieś tam dekoncentracji, ale też to nie wydaje mi się, żeby to był jakiś tam największy e, powód tych strat. Myślę, że gdzieś tam e, za bardzo kombinujemy, powinniśmy szukać gdzieś tam łatwiejszych e, opcji i żeby tych strat było mniej, unikać po prostu tego.
Chociaż końcówkę zagraliście świetną, prawie dogoniliście Spójnię. Z tego jego fragmentu jesteście zadowoleni, czy nie do końca?
Kolejny mecz tak naprawdę, a, czy to druga połowa, czy końcówka, rzucamy wszystko a, co możemy, żeby po prostu wrócić do gry i wyszarpać to spotkanie i kolejny raz po prostu czegoś nam brakuje, żeby przypieczętować albo przełamać tą szalę na własną korzyść i wygrać spotkanie. E, ale zawsze jest to gdzieś tam problemem, jak się goni, gdzieś tam może czegoś zabraknąć i myślę, że e, dzisiaj znowu czegoś tam delikatnie nam zabrakło w końcówce, ale myślę, że powinniśmy myśleć o tym, o, o całokształcie meczu i gdzieś tam znowu zabrakło nam e, tych pojedynczych rzeczy. Myślę, że na pewno tutaj gdzieś strata, trochę skuteczność na pewno, gdzieś z mojej strony e, też bym chciał o wiele lepiej, żeby to wyglądało. E, więc myślę, że te małe rzeczy po prostu zadecydowały. No a wiadomo, w końcówkach dużo gra, dużo gra doświadczenia i, i też szczęścia.
A czy też zabrakło kontuzjowanych zawodników?
U, to na pewno. Przez cały sezon prawie od początku, jak tylko zaczęliśmy rozgrywki w polskiej lidze i w Europie, a tych zawodników nam ubywało, było coraz mniej. I wiadomo, że ich, ich brakuje, bo gramy cały czas w okrojonym składzie i ta intensywność e, co trzy dni grając była naprawdę duża. E, I myślę, że gdzieś to tam mogło się nam odbić, ale mam nadzieję, że zaraz jak coraz większa ilość zawodników wróci po kontuzjach, powinno być dla nas łatwiej. Liczę na to e, bardzo i mam nadzieję, że teraz po tym, jak zakończyliśmy też rozgrywki w Europie, będziemy mieli trochę więcej czasu do przygotowywania się do, kolej, do kolejnych danych tam meczy, które są przed nami.
Okej, dziękuję.